Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony PaniMixFix, jestem sama. Tym razem jest to drugi sezon Skyblocka na serwerze skyland.pl. IP będzie w opisie. No okej. Więc w tym odcinku pokażę wam, co dostałam od psycha. Od psycha będę mówiła. Jest to mój najlepszy przyjaciel. I patrzcie, to wszystko praktycznie dostałam od niego. Rozumiecie to? Patrzcie na to. Niezniszczalność 3. Mam jakieś zaklęcie, nie? Trochę uszkodzone, no ale takie rzeczy właśnie się dostaje od widzów. No i chcę mu za to bardzo podziękować. Ucieszył mnie tym bardzo. I w tym odcinku to będzie odcinek taki jak zawsze. No czyli po prostu rozpoczniemy grać w Skyblocka. Za chwilę sobie zrobimy tutaj drugą skrzynkę. Boże, ja pamiętam, jak zaczynałam pierwszym razem. Pamiętam, co to się działo. W sumie dużo tych odcinków za pierwszym razem nie było, no ale nic nie może trwać wiecznie. Ja już po prostu nie chciałam nagrywać, więc to był raczej mój wybór. Jak macie coś do tego, to napiszcie w komentarzach. Mamy już na tyle po prostu itemków, że w sumie <laughs> możemy powiększać wyspę. I chciałam donaty, ale trochę dużo dostałam tych donate'ów w sumie. Trochę nawet za dużo, no ale nie będę narzekać. Więc tak, chyba sobie zaczniemy od ścięcia sobie drzewka. No nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu jestem <sighs> zaskoczona. Kto to coś... A, tam. Jestem po prostu zaskoczona tym. Ciszę sobie trochę głos. Zaskoczona tym, co dostałam od niego. No po prostu jest to dla mnie taki, no, minimalny szok, nie? Dzięki. No, dostałam 7 diaksów. No to tak w sumie nie na co dzień się dostaje tyle diaksów. Wiem, ja to rozumiem. Może jestem jego fanką, <laughs> za dużo powiedziane. Po prostu może mnie lubi oglądać i po prostu Chciał po prostu dać, nie? Miły, hojny. Zresztą poprzedni razem mieliśmy wyspę obok niego, byłam jego sąsiadką, było naprawdę spoko, ale niestety tak się stało, że teraz akurat nie jesteśmy w tym samym miejscu. Widzicie, tutaj mam taką wyspę, jest trochę duża. Tam mamy taką wyspę, też jest trochę duża. Tam mamy taką malutką i tutaj mamy trochę ograniczone pole do budowania, nie? Poleciał se. No, więc to tak na razie jest. Postaram się nie stracić tego kilofa tak szybko, jak ja to zawsze robię. <laughs> Lawę mamy tutaj, tak. Postaramy się zrobić teraz tylko tak. Mi wiadro z wodą. Jak już coś tam robi, to niech da przynajmniej wiadro z wodą. Więc tak, jakbyście chcieli, żebym na przykład wam zareklamowała serwer, to możecie powiedzieć, wiem, że może tam za dużo subów nie mamy, za dużo osób nie ogląda, ale no, co mam poradzić na to? Na pewno w końcu ktoś mnie tam zacznie bardziej oglądać, da mi suba, może coś w końcu się komuś spodoba. Niektórzy mówią, że ja jestem, mam kilka tam, że mam 10 lat, 11, nie? No i ludzie, mylcie się, ja mam 14 lat, chodzę do drugiej gimnazjum i całkowicie nie wiem, po co te głupie komentarze na serwerze, nie? To ile ja mam lat, to chyba raczej dla mnie powinno być, nie? A nie dla was. O, dziękuję. Więc nie wiem, po co wy tak głupio gadacie, ale staram się jakoś unikać tych głupich komentarzy. Staram się po prostu nie tentegas o nich, nie? Nie myśleć. Auran. Widzicie? Auran. XD. Dobra. Więc tak, na tym serwerze nie ma spawnerów, to jest straszne. Bardzo straszne. <coughs> Grypa mnie bierze. Przepraszam. Za to.
No dobra, więc tak, w tym odcinku będzie trzeba ogarnąć jakoś tą wyspę trochę. I tak jak sobie myślę, chyba drogi. Aż 3 złote. Wiem, że dla was to się 3 złote wydaje, że mało, ale na tym serwerze 3 złote to jest jednak dużo. Na innych serwerach 3 złote to jest praktycznie nic. Ja też to rozumiem, bo grałam. Ale na tym serwerze to akurat 3 złote jest bardzo dużo warte. I trudno je nawet zarobić, nie? Najlepiej to sprzedać sobie pół staka, najlepiej sobie sprzedać tego redstone'a. Sprzedasz redstone'a pół staka, masz 24 złote i to po prostu jest bardzo fajnie opłacalne. Albo jeden taki właśnie kwarc kosztuje 2 złote, no to to też się fajnie opłaca według mnie. Jak tak dłużej pograsz i tam sobie nabijesz właśnie itemków, no to po prostu szybciej ci ta gra idzie i wiesz, i mówisz na to, że łatwy jest ten serwer, to tak jak ja na początku mówię wyspę. Chyba 50 na 50 to było, jakoś tak. I ja tak mówiłam, a praktycznie każdy serwer udaje mi się rozpracować na maksa. I wiecie, wydaje mi się to bardzo fajnie właśnie, że tak można szybko rozpracować. No i ale jednak nie jest w sumie aż tak bardzo to no jednak mówię tak, najpierw jest opłacalne, potem nie, ale jednak chyba nie, bo potem bardzo szybko się gra nudzi. Widzicie, pierwszy sezon minął bardzo szybko. Drugi sezon, tak jak myślę, może też, ale uda mi się może go przeciągnąć trochę bardziej, no nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jednak może mi się uda przeciągnąć go bardziej. Gdyby jednak to było tak, że na przykład przynajmniej z jakichś, nie wiem, 20 filmików by się nagrało z tego sezonu, chociaż to i tak wątpię <laughs> szczerze. No ale bądźmy do pogadaniu o pierwszym sezonie. Co się dzieje, po prostu tak dużo osób o tej godzinie jest, że to się w głowie nie mieści, już jest 10 praktycznie. No to ten. I jeszcze jedno. Ja gram też na Skyenie. Tak jak widzieliście, tam nagrywałam, nie? Przepraszam za hałasy, ale niestety muszę podłączyć laptopa. Więc jakbyście chcieli, żebym nagrywała też ze Skyena z hardcora, no to ja mogę to zrobić. Zrealizuję to dla was. Okej.
No, zrobię. Lubię właśnie Skyena i niestety dzisiaj dedłam z setem 4-3, ponieważ ja klepałam się z dwoma diaksowymi i jednego zabiłam, tak? Miałam tam może koksy, ale jeden miał aurę i wszystkie koksy zjadłam. Nie pamiętam tylko linku, Boże, jak żałuję, że ja wtedy sobie nagrywarki nie włączyłam i nie nagrałam tego. Boże, jak ja tego żałuję. Gdybym nagrała to, to może by coś zrobili z tym cheaterem i może by się udało jakoś odzyskać tej temki. No ale niestety. No po prostu szanse były marne, no bo ten typek nie dość, że zjadł koksy jak szalony, to jeszcze w dodatku mnie knokał ciągle. Ja już prawie do fos wpadłam. W ostatniej sekundzie rzuciłam perełkę, no ale on dobiegł. Ja już koksów zero, refów też praktycznie zero. No i nic się nie dało zrobić. Niestety, takie życie. No ale tak jakoś nie za bardzo się tym przejęłam. Wiecie? Mam w sumie zapasowe itemki, mam 32 diaksy i takie tam.